Tydzień temu Małysz i żona mieli rocznicę ślubu, a tu takie doniesienia. Prawie nikt nie wiedział. Choć wydawało się, że przez te wszystkie lata zdążyliśmy się dowiedzieć o Adamie Małyszu niemal wszystkiego, słynny skoczek wciąż potrafi nieźle zaskoczyć. Sprawa wyszła na jaw poniekąd przez żonę, która pochwaliła się kilka dni temu pewnym zdjęciem z okazji 28. rocznicy ich ślubu. Uwagę internautów przykuło szczególnie jedno. Sportowiec w końcu sam do wszystkiego się przyznał. Adam Małysz i jego żona Iza wzięli ślub w 1997 roku, a już 3 miesiące po tym wydarzeniu powitali na świecie swoją jedyną córkę Karolinę. Od tamtej pory ich wspólnie kroczą przez życie, choć skoczek w jednym z wywiadów przyznał wprost, że nie zawsze było kolorowo. Małysz szczerze o małżeństwie z Izą. Talerze latały. My jesteśmy bardzo normalną rodziną, czyli i się pokłócimy, i talerze gdzieś tam poleciały, ale jakby zawsze wychodziliśmy z takiego założenia, że nie sztuką się jest pokłócić, sztuką jest się pogodzić i to jest chyba najważniejsze. Oczywiście zawsze są jakieś nieporozumienia, ja też się zawsze śmiałem, że może i dlatego jesteśmy tak długo, że nas w zasadzie jest bardzo mało. Ja cały czas byłem w rozjazdach i my cały czas, jakby mimo wszystko się dalej siebie uczymy, wyznał otwarcie Adam w programie To Zależy w TVP Sport. Tydzień temu Małyszowie świętowali swoją 28. rocznicę ślubu, o czym przypomniała sama Izabela, publikując romantyczne zdjęcie z mężem, z którym wyjechała świętować do Chorwacji. Iza Małysz pochwaliła się zdjęciem z okazji 28. rocznicy ślubu. I się zaczęło. Tak już idziemy razem przez 28 lat. Podpisała ich fotkę z spaceru po urokliwym miasteczku. Uwagę internautów przykuło szczególnie jedno, łydka Adama, którą odsłonił na fotce. Jak się okazało, sportowiec ukrywał przed światem wielki tatuaż. Nosi go już od dłuższego czasu, ale nie chciał opowiadać o tym mediom. W końcu mleko się rozlało. Małysz ujawnił swój sekret. Prawie nikt nie wiedział. To orzeł na łydce. Po karierze w skokach i rajdach miałem problemy z żylakami na nogach. Tatuaże zawsze mi się podobały, ale wiedziałem, że go nie zrobię przed jakimś zabiegiem.
No i właśnie 2 lata temu usunięto mi te żylaki. Pomyślałem, że może tatuaż to głupkowaty cel, ale z drugiej strony czemu nie? Prawie nikt nie wiedział, że mam tatuaż, tylko najbliżsi, wyznał Adam w rozmowie z Przeglądem Sportowym Onet.